Witam serdecznie. Dzisiaj pokrótce chciałem przedstawić wiatrówkę dla pasjonatów. Nazwę tej wiatrówki będziecie mieli w opisie, bo no, ciężko to wymówić, nawet dokładnie nie wiem, jak to wymówić, tak? Śrut, jaki będę używał, to jest praktycznie strzelam z J S B, ale też sprawdza się Norica F T. Jest trochę tańsza, tak? Wiatrówka, jest to wiatrówka P C, P C A, czyli na sprężynę. To jest wiatrówka meczowa do zawodów, spust trzy D, tak jak widzicie. Nie ma tutaj lunety, jest przeziernik, można by powiedzieć dipter, baka regulowana. Tutaj jest pokrętło. Przeziernik wygląda tak. To jakby ktoś nie wiedział, jak ustawić oznaczenia, to wiadomo, lewo to lewo, right to prawo, a tutaj macie H i T. H, czyli hel do góry, do góry, a T macie Tatry do dołu. Najprościej to tak wytłumaczyć, tak? Yy... No, wiatrówka w sumie jest ciężka. Nie mierzyłem jej, ale ze cztery kilo to waży jak nic, nie? Cała z drewna, bardzo ładnie wykonana. Ciężko ją dostać na Allegro w ogóle gdziekolwiek. Można ją przerobić na P C P, z tego co wiem. Zakłada się tu kartusz. No i cały system. I wtedy tutaj tą sprężynę tutaj wyciągacie to, nie? Znaczy to w serwisie wam zrobią, nie? O, sposób ładowania przedstawię wam. Jest bardzo prosty i bardzo fajnie rozwiązany. Wiadomo, że magazynka nie można tutaj założyć. To jest wiatrówka meczowa, tak? Ale yy, zaraz tu ją przestawię na poduszkę. Wam pokażę, jak to zrobić. Tak, przygotowałem sobie tutaj śrut. Technologia ładowania jest bardzo prosta. Staram się to zrobić jedną ręką. Tutaj macie takie zabezpieczenie. Tu. Po każdym strzale trzeba je przesunąć do przodu lub do tyłu i wtedy odbezpiecza wam się sprężyna, tak? Czyli tak. Nie wiem, czy będzie do przodu, czy do tyłu. Powinno kliknąć. Do tyłu. I delikatnie dźwignia się opuszcza. Tak. A to się podniesie. Widzicie? Zajebista sprawa, nie? No i tu wpychacie śrut. Najlepiej jakiś dobry, nie?
Do załadowania wystarczy jedna ręka, nie? Ja jedną ręką to zrobię. Muszę przytrzymać, żeby się nie przywrócił. O! No i tu zamykacie. Cała filozofia. Spust jest bardzo czuły. Wystarczy dosłownie. I ona już jest gotowa do oddania strzału. Dosłownie oddać. O, i poszło, tak? Energia, jaką ma meczowo, to jest chyba siedem i pół dżula, z tego co się orientuję. A ona ma ustawione w limicie jest siedemnaście, szesnaście i pół dokładnie, tak? Nie będę wam pokazał, jak tu strzelam do celów, bo no nie ma co. Tak? Także tak to wygląda. Bardzo mało jest filmików na temat tej wiatrówki. Jest bardzo fajna. Ogólnie droga jest. Jeżeli ktoś chce strzelać tak sobie, to nie polecam, bo no droga jest, nie? W tej cenie to już można coś kupić P C P, nie? Czy jakąś inną sprężynówkę, nie? Oczywiście tu system ładowania jest super i nie trzeba łamać tej lufy. Nie jest to jakoś y, ciężko rozwiązane. Każdy sobie poradzi, tak? Także dzięki za uwagę. No i kupujcie i strzelajcie, bo warto. Nie wiem, czy to będzie widać, ale postaram wam się tutaj y, pokazać, jak się strzela. Oczywiście pozycje strzeleckie są y, stojąca i leżąca, ale na potrzeby filmu posłużę się tutaj poduszką strzelniczą.
No tak to wygląda. Dzięki za uwagę.
Therapy.